Siema, z tej strony thaneeee, yeah, pięknie!
Wojsko zaraz rozwali grupę Kreta.
I zaczynamy kolejny odcinek serii Zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R Knife Only.
Potrzebujemy pomocy.
On rusza, rusza ustami.
To wojskowa jednostka lotnicza, tam są nasi chłopcy.
Wasi chłopcy? Boże, geje! O nie!
Ruszamy w
To będzie straszne, ale no cóż. Tam są nasi chłopcy. Ja wiem, o co ci stary chodzi. I tak wam nie pomogę, bo nic mi nie dacie. Strzałeczka! A raczej nóż. O tak, moje orę... Mój oręż. Oręż. Wiem, że to nie miało sensu.
Chłopaki, ktokolwiek mnie słyszy, ratunku. Te gnoje mordują stalkerów.
Oczywiście będzie skrzypczone tempo. Już, już, już widzę to po klatkach na dole. Ale dobrze wiecie, że ja nic na to nie mogę poradzić. Więc wybaczcie mi. Więc wybaczcie mi za to. I jeżeli będzie takie owe skrzypczone tempo, bo ja już, już widzę po prostu, to właśnie, właśnie, właśnie będą takie przycinki, ja, ja, jaką zademonstrowałem przed chwilką. I po prostu, no sorry was, sorry wam za to ludzie, że może musicie przez to przechodzić. Hmm. Po, po, po feriach to się zmieni, obiecuję wam. Po feriach będzie ok, po feriach będzie Battlefield trzy, po feriach będzie Call of Duty Modern Warfare trzy. I myślę, że po feriach już uwinę się z, i skończę nagrywanie chociaż jednego mojego projektu. I tym samym w ferie... Ja jeszcze dam film informacyjny, ale to już nie tutaj. W samym ferie ja wyjeżdżam do... O, wyjeżdżam po prostu, wyje, wy, wyjeżdżam za granicę. Przez... Od piętnastego nie pojawi się na moim kanale żaden nowy film do... Ło, do końca ferii. Bo mamy, my mamy tutaj ferie od trzynastego do któregoś tam. I w tych nie... Możecie być pewni, że nic nie pojawi się na moim kanale. No nie będę miał dostępu, nie będę miał internetu, będę w Amsterdamie. Potem w Niemczech.
Świnie osaczyły mnie na dziedzińcu. Chłopaki, pomóżcie.
Już, już pędzimy. Nie, niestety tutaj nie, nie będę fatygował się w ratowanie tych stalkerów. Co mu się stało? O, ale pieprznęło! Woo! Gruba impra z rysiem trwa. Ojej, zauważył mnie. Obudził się. Połdzi kacina, czy jak, czy co ty tam mówisz? Bolu czy aj?
Твою...
O mój Boże, zaraz kret dednie. Eee! Zdążyłem? God.
Opłacało się. A teraz szyb. Biegiem, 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 biegiem. O kurwa mać. No cóż. Zaraz do was dołączę. <laughs> Jeszcze raz. Wybaczcie, wybaczcie. To się więcej nie powtórzy, bo ja jest thaneeeee. Straszne. Co nie? No tam ja... Tutaj był, był, była jakaś masowa orgia. I giń! No! Leżeć! Zaprawdę powiadam ci, mój drogi padawanie. Ty też. Gr, gryź piach. Ma to? Oh yeah. Dobra. Musimy go uratować, po prostu muszę. A tutaj i nie wiem, nie wiem, czy będę chciał bawić się, z, bo, bo tu, tu, tutaj będzie jednostka wojskowa. Dobra. I teraz pokazujemy się im, wracamy tutaj. Oni już od kreta są odciągnięci całkowicie. Ich cała uwaga skupiła się na nas, a my teraz w spokoju możemy poprzeszukiwać te wszystkie ciała, a z nich uzbierać cenne surowce zwanymi bandażami, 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 bandażami. No nie, ja nie chcę bandaży. Nie chcę bandaży, chcę apteczki. Oj, chy-, chy-, chyba oni jednak na, na tym krecie się skupili. I może być lipa. Może ja tutaj walnę sobie zapis. A, gamma, wracaj do porządku dziennego. Dziękuję. I zapisujemy grę jako kret. Kret. Zapis jako kret. I jedziemy dalej. Krecik. A tak, takich na plemionach szybko się eliminuje krecików. Tak zwanych. Jeżeli ktoś gra w plemiona, to wie, o czym mówię. Kreciki. Siedzą i tylko podkopują własne plemię. Cii, cii. Wybacz. Dobra. Tutaj bardzo ładnie się uporaliśmy się. Wow, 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 wow. Dobra. Teraz planowanie, bo to jest najważniejsze. I teraz sekunda. Na jakim my gramy poziomie trudności? Czy ja na pewno gram? Tak, gram na weteranie. No chodźcie. Im się powinna w końcu skończyć amunicja, ale oni teraz będą... No Jezu! Myślałem, że to jest ściana. Im się w... Kiedy... Kiedyś by im się skończyła amunicja. Ale właśnie. Tu są najwięk-, tu, tu, tu są jedne z największych schodów w tym...
Potem mogę już grać w Stalkera, nie ponosząc żadnych praktycznie. Muszę tylko się... Muszę pomyśleć teraz chwilę. Jak ja mam to zrobić, bo tutaj ich jest trochę dużo. Miło. Tutaj, tutaj też mogę bez rąk i nóg się wspinać. Muszę pomyśleć teraz, bo to jest... Zawsze ich tylko dzięki... Czekajcie. Czy ja tam widzę masową orgię?
Pukamy się w dupkę. Kup spadochron.
Chciałem zrobić tutaj takiego as a la Assassin's Creed Revelation. O! Właśnie o to mi chodziło, żeby się tutaj dostać. Proszę! Dobra, jestem w domu. No dobra, mój, tak, mój dom tak nie wygląda, ale... Ale gdyż ponieważ...
Get to the chopper! Now our escape begins! Get to the chopper! It's the only way out of here! Don't let them stop you! Don't let them hold you back! This is our chance! We all must go! Dead or alive! Oh yeah! Bring it!
Coraz mniej, coraz mniej. Mama. Dobra, to było dobre. Jest! Udało się w końcu. O mój Boże! Jakie to było okropne. To ja nie wnikam. Co ja, co ja tutaj przeżywałem?
Dzięki, stary.
Nie ma sprawy.
Mało brakowało. Zawsze wypełniają misję do końca.
Tak, tak.
Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne.
Zaraz. Zaraz, faceciku, ja teraz tutaj mam... Muszę zebrać swoje trofea. Ło, dobra, pięćdziesiąt, dobra. Co tak reasumując wszystko, nie wyszedłem na tym aż tak... Co to było? Co, co mi tutaj uraziło? Dobra. Mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Mniejsza z tym.
Baczcie za te fajerwerki, ale to już nie moja wina. Ja mam wolny wieczór. Na sylwka nie idę.
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać. Sierej powiedział mi, czego szukasz. To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie. Bądź ostrożny i powodzenia.
Dziękuję. Tylko jeszcze tutaj... Dziękuję. No i co będzie w następnym odcinku? Wybaczcie, nie miałem najmniejszej ochoty tego całego renderować, to wszystko. Po prostu dałem szybszone tempo, żeby już mieć spokój. Tak uprzedzam fakty, ale ja wiem, że wie, wiem, że tam będzie to slow. Tym optymistycznym pierdolnięciem kończymy w tym odcinku. Sorry za przekleństwo, komentował dla was thaneeee. Ja zobaczę, jak to wszystko się nagrało. Od następnego odcinka jakoś audio, znaczy dźwięk, mój głos będzie lepszy. Ściszę grę, podgłośnię grę, wszystko zrobię. Komentował dla was thaneeee i Siri, zapiszę grę. Tak! Fa- fajny ma pistolet. Fap, fap, fap. Na razie.